Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w dzisiejszym naszym programie z cyklu programów Poznajmy się. Gość specjalny, pan Jacek Balicki, to jest człowiek, który został laureatem konkursu Senior Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzień dobry, witam Pana serdecznie.
Dzień dobry.
Pana Jacka właściwie nie trzeba przedstawiać. Właściwie to Państwo na pewno go już znacie, ale tak na serio to możemy sobie porozmawiać o różnych takich rzeczach, o których ludzie nie wiedzą. Panie Jacku, pan Jacek oczywiście jest organizatorem rajdu starych samochodów w Bielsku Białej, jest członkiem P Z N O T, jest właścicielem, organizatorem, właściwie to jest tak, stworzył Muzeum Samochodowe w Bielsku Białej. To tytułem wstępu, a teraz o tym, o czym ludzie nie wiedzą. Pan Jacek w Bielsku pojawił się z nakazu.
Tak, nakaz pracy, no wtedy to coś takiego było, że po ukończeniu studiów, nie wiem, tak miesiąc może wolnego i dostałem nakaz pracy do Bielska, do tworzącej się fabryki samochodów małolitrażowych, to był siedemdziesiąty drugi rok, do Kuźni Skoczów. No, po pół roku byłem prawie głuchy, bo tam był taki hałas, no ale, ale no, koledzy byli w tworzącym się Centrum Techniki, czyli późniejszym O B R-ze, obecnym Bosmalu. No i udało mi się dostać się do, do tego Centrum Techniki. No i tam już zostałem w O B R-ze w zasadzie do, do końca mojej działalności w fabryce.
Czyli ta, ta kuźnia w Skoczowie to taka kuźnia talentów, bo tam się wykuł ten talent pana Jacka.
No, w hucie było bardzo głośno, ale była piękna huta w Ustroniu. To już, już jej nie ma, to zabytkowa z, z dziewiętnastego wieku. I tam były piękne maszyny, jeszcze młoty cierne. No to coś pięknego i był dużo mniejszy hałas, bo podłoga była drewniana w tych, tych halach.
No proszę bardzo. Ale tak naprawdę to od razu musimy zdradzić tajemnicę, że pan Jacek pierwotnie chciał zostać polonistą.
No tak jakoś, bo no powiedzieli, matematyczka mi powiedziała, że się dostanę na wszystkie studia za wyjątkiem Politechniki. No to przeszedłem na polonistykę i no nie dostałem się, bo historia mnie położyła. No i po roku po prostu zrobiłem na złość i dałem na Politechnikę, no, którą ukończyłem. No i zostałem metalurgiem. Przez parę lat pracowałem w swoim kierunku, a potem już się, życie się potoczyło troszkę inaczej.
Żałuje pan tego, że do Bielska pan trafił?
Nie, bo piękne miasto, zresztą do Bielska jeździłem dużo wcześniej, bo spędzałem masę czasu na stokach Skrzycznego.
Czyli narciarz jeszcze tak. do tego. A propos miłości do motoryzacji, to ona się zrodziła w tej kuźni, wcześniej, z nakazu, później jakoś to się wydarzyło.
No chyba trochę wcześniej, bo po studiach, po, po maturze po cichu kupiłem motocykl, na którym od razu się, no miałem tam dwie stłuczki.
Na szczęście pozbyłem się go i zupełnie przypadkowo kupiłem dekawkę w kawałkach, bez dachu, tak, tak zwany obrzyn. No i tym pojeździłem dwa lata, już, już studiowałem i też przypadkowo jadąc autostopem dowiedziałem się, że stoi pod Częstochową bardzo ładne auto. To było B M W sportowe. To wtedy to była kwota roczny pobyt w akademiku,
Mhm. Czyli rozumiem, że spał pan później w samochodzie.
ale na raty kupiłem to auto, spłacałem. No i to, lat, to auto było ze mną ponad trzydzieści lat. Także ukończyłem studia, jeździłem, zrobiłem remont tego samochodu, no i potem już zaczęła się jazda i no po, całą, po całej Polsce, bo wtedy nie można było wozić, bo nie było czym, ale na rajdy zacząłem jeździć, Cze-, Czechosłowacja, tam Węgry, a potem jeszcze była piękna przygoda z filmem. W siedemdziesiątym dziewiątym roku zaproponowali, zrobili, zaprosili kilkanaście aut do Wrocławia. Tam kręcili film Misja, taki serial. No i chyba z piętnastu aut wybrali cztery auta, które będą głównymi autami i to moja B M K się załapała.
Tadam.
No i N R D, Bułgarie wozili nas do, na, na, na plany zdjęciowe. Nie będę ukrywał, że dzień zdjęciowy to było trzy czwarte miesięcznej pensji. Także wtedy to było tak, to nie wiem, czy czterdzieści marek dziennie było diety, no to, to buty salamandry kosztowały sto sześćdziesiąt marek.
Wow! Żyć nie umierać.
Czyli to było no, kupa kasy, ale no, piękne wspomnienia, bo się widziało ten film z drugiej strony zupełnie.
Mhm. A o czym był film? Film był o...
To był taki szpiegowski yy, przed wojną przekraczanie granicy, nawet tak dokładnie nie pamiętam, ale, ale pościgi były, w Rodopach jeździliśmy, potem w Górach Harcu, w Wernigerode, piękne okolice.
Mhm. Jakieś pościgi były? Wow!
Pilnowali u nas Stasi, bo to było za blisko granicy już zachodnio-niemieckiej, a myśmy byli Polakami, prawda, zawsze krnąbrny naród, wesoły, ale, ale no, to była jedna, jedna pierwsza przygoda, a potem to się zaczęło więcej tych filmów było.
Tak, tak.
Byłem z Willemem Dafoe w Oświęcimiu, to była, to był film Triumf Ducha.
O, proszę bardzo.
No, potem lata dwudzieste, lata trzydzieste, Biała wizytówka, no chyba ze dwadzieścia parę produkcji. Tak, także piękna, piękna przygoda, bo to się widziało, te nagrywanie filmu z drugiej strony, no i, po, i poznało się bardzo ciekawych ludzi przy okazji.
No, czyli przygoda z filmem jest od zaplecza. Z Williamem Dafoe była okazja przybicia piątki?
Tak, rozmawialiśmy. On mówi do mnie Jacek Mercedes, bo jeździłem Dla mnie to był nowy Mercedes, to była stara sto piętnastka, ale Jacek Mercedes. <laughs> Cześć, cześć.
No to fajnie, to bardzo fajna przygoda. A propos przygód z, z samochodami, tymi starszymi, to kiedy pomysł wpadł panu do głowy a propos organizacji rajdu tych samochodów starych?
Znaczy pierwszy rajd był w siedemdziesiątym ósmym roku, a od siedemdziesiątego...
Czy już zahacza trochę o przygodę filmową?
Tak, już, już, znaczy jeszcze, jeszcze nie, bo film był w siedemdziesiątym dziewiątym, ale jeździłem na rajdy, które były w Polsce organizowane i tak wpadliśmy z kolegą na pomysł, żeby zorganizować też w Bielsku rajd.
Mhm.
No i pierwszy rajd był w siedemdziesiątym ósmym roku, baza rajdu była w Komorowicach, przyjechało chyba osiem czy dziewięć załóg. No i, i tak to się zaczęło, że zaczęliśmy robić, coraz więcej załóg przyjeżdżało, staraliśmy się, żeby te rajdy były atrakcyjne, no i, no i robimy do dzisiaj. I ta dwójka, ten kolega, z którym zaczynaliśmy, do dzisiaj też działa, a w zasadzie to nie ja organizuję, tylko cała ekipa, a trzonem ekipy jest rodzina, czyli żona, córka, syn, no i jako ten szef, który tam ich <laughs> mobilizuje.
Czyli rodzina, czy, czyli rodzina cała jest zaangażowana w to przedsięwzięcie.
Jest zaangażowana bardzo.
Zresztą no, całe miasto jest zaangażowane, wszyscy ludzie, którzy bardzo chętnie przybywają, oglądają te stare samochody. Jest, to jest jedno z takich większych, ważniejszych wydarzeń motoryzacyjnych w Bielsku-Białej, to już na pewno.
Znaczy, cieszę się, cieszę się, że jest duże zainteresowanie i poparcie władz, bo to jest, to jest bardzo ważne.
Nie, w, w, w Polsce. Ale sekundkę, bo to nie jest tylko rajd taki wewnętrzny, nasz tutaj bielski, tylko to jest ogólnopolski, yy, właściwie to europejski do...
To jest, to jest międzynarodowy, bo jesteśmy wpisani w kalendarz imprez międzynarodowych FIWA i mieliśmy przyjemność parę lat temu być rajdem światowym, czyli FIWA raz w roku mm, proponuje jednemu państwu organizację rajdu światowego. No i było Bielsk, y, Polska i wskazane Bielsko.
Mhm.
Tak, także no, no to była naj, trudna impreza, ale, ale podobno się udała, mieliśmy pozytywną y, opinię.
Jak to jest z tymi pasjami? To znaczy, bo to są takie worki bez dna, w sensie, że tam się cały czas inwestuje, człowiek w całe swoje oszczędności, wszystko stara się tak zrobić, że...
Znaczy to musi być poparcie rodziny.
A no tak, bez poparcia rodziny.
To jest, to jest podstawa, że jak wy, czy wydać na coś, czy na coś, no to, no to dajemy na, na to autko. Ma,
To jedziemy na wakacje, czy kupujemy tłumik do tego? Mm, tłumik.
yy, znaczy jak robiłem Fiata składałem, no nie miał zderzaków.
Tak.
Nie do zdobycia, po pół roku znalazłem w Wietnamie te zderzaki. Dorabiane, ale, ale tak jak w oryginale, no ale to ponad tysiąc dolarów. Żona wygrała w Totka.
Wow!
Nie, nie milion, ale no, na tyle, że przeznaczyła te, te pieniądze na, na zderzaki.
Tak. Ale czekajcie, bo to można było połączyć. To teraz jedziemy na wakacje do Wietnamu, bierzemy te zderzaki i wracamy z powrotem.
No za daleko, ale przy, przyszły w paczce ładnej, no, do, do dzisiaj są, znaczy już pierwsza tam stłuczka była z tym zderzaczkiem, bardzo miękkie są, mhm.
A.
ale ładne są, zresztą to jest, to miało być auto żony i moje, ale córce zrobiłem Fiata, Fiata pięćset Topolinkę. Takie malutkie, ładne autko. Obiecałem jej na osiemnastkę, no to troszkę czasu minęło. Dostała kluczyki, jak miała ponad dwadzieścia lat, już dwadzieścia. Nie, nie będę mówił, ile ma lat, prawda, ale wsiadła w to auto, pojeździła i powiedziała, że ją rowerzyści wyprzedają.
Oj.
Bo nie będzie tak wolno jeździła i zamieniliśmy się, ona wzięła tego czerwonego Fiata sportowego, którym na razie ja jeżdżę, bo ona na motocyklu, a nasz i żony jest ten Fiat pięćset, no, który jest taki dość spacerowy samochodzik, ale jak byłem w Poznaniu na rajdzie pojazdów zabytkowych, jednym z, z punktów tego, tego rajdu był wyścig na torze w Poznaniu. Auto podzielone na klasy wiekowe, czyli ja startowałem w klasie przedwojennej. Start jak w Le Mans, dobiegałem do auta, zadyszałem się, dobiegłem do tej topolinki, odpaliłem, wystartowałem, inni też wystartowali i tak zobaczyłem, że tak, tak mnie wszyscy uciekają. Ale nie byłem ostatnim, bo jeszcze wystartował traktor.
O.
I tego traktor, traktor udało mi się <laughs> być od niego szybszym. Zresztą na pewno to fajnie wyglądało, bo głowa mi wystawała na ten daszek z kaskiem, bo to trzeba było w kaskach jeździć. No, fajna zabawa i przyjemność, i, i frajda.
A propos, a propos samochodów, to jakie teraz ma pan samochody?
No w tej chwili mam, no, znaczy rodzinnie to mamy tego Fiata pięćset Topolinkę przedwojenną, czyli myszkę, czyli protoplastę małego Fiata sto dwadzieścia sześć, yy, Fiata tysiąc dwieście Spider Pininfarina, bardzo ładne dwumiejscowe czerwone, czyli szybkie autko, cabrio oczywiście.
Tak. Cabrio?
Yy, no i teraz robię do kompletu Fiata pięćset powojennego, też z odsuwanym dachem, tak żeby nie mieli trzy Fiaty. No jeszcze syn ma też Triumpha, T R trzy i, i M G. Tak, także jesteśmy
Jakieś plany?
na ten rok czy na przyszły?
<laughs> Dobra, najpierw ten.
Znaczy w tym roku już, już w zasadzie rok się kończy, ale był bardzo ciekawy, bo miałem przyjemność startować w rajdzie tysiąc mil czechosłowackich, czyli tysiąc mil, tysiąc, ponad tysiąc czterysta kilometrów. Byłem pilotem i potem kierowcą Aston Martina przedwojennego.
No, przeciętna była czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i to dla aut przedwojennych to było dość, dość dużo. W międzyczasie trzeba było przejechać przez Brno, Pragę, Bratysławę. No i taki, no, pierwszy raz miałem takie przeżycie, my jedziemy z szybkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nagle taki potężny ryk silników i nas dwie Bugatki wyprzedziły z lat dwudziestych, które jechały tak ze sto sześćdziesiąt chyba.
O! O, proszę bardzo.
No i zniknęły w tumanach kurzu. No, piękna impreza, bardzo męcząca, ale satysfakcja, że się ukończyło. Tam nie mówimy o zwycięstwie, bo ciężko było, bo pierwszy raz być na takiej imprezie, bo to na regularność też jest jazda, ale coraz więcej w ogóle naszych zawodników startuje w rajdach takich międzynarodowych, no, gdzie trzeba naprawdę mieć i, i dobre auto, znaczy wytrzymałe, no i odporność.
Tak. No bo tu liczy się sprawność, ten samochód musi przejechać tą trasę, prawda?
Sprawność samochodu są tak próby, no i kilometry.
A jak to jest z częściami a propos zapasowymi? No bo przecież to jest bardzo skomplikowana sprawa, tych części można już nie dostać.
Znaczy w tej chwili jest łatwiej, bo jest internet, tam może można znaleźć, ale kiedyś no, to był problem, bo trzeba było po znajomych dzwonić, dopytywać się, zresztą
Łatwiej. Hmm. To jeszcze mieć znajomych w Wietnamie.
tak.
No właśnie.
No i znaczy jak człowiek miał kiedyś tam zabytkowe auto, to zbierał części do niego. Także nazbierałem dość dużo części różnych i teraz z nich jeszcze, jeszcze korzystam. To już się kończy, ale jeszcze, jeszcze trochę jest.
I tu zaczyna się nowa historia. To jest historia, która dotyczy Muzeum Motoryzacji, bo to nie tylko zbieranie części, ale tak naprawdę, no właśnie, to, to, to następna pasja.
Znaczy, pomyślałem, że jeżeli mamy, jest tych w Bielsku parę ładnych autek, to żeby one nie, nie były pokazywane raz w roku na rajdzie, ale żeby stały w jednym miejscu i były udostępnione. I to było no, masę lat temu już, bo pierwsze kroki to był w latach siedemdziesiąty ósmy rok chyba, pierwsze pisma wystąpiłem, wysłałem do urzędu. No, długo nie było nic. No i kilkanaście lat temu sprawa się ruszyła. Zaproponowano nam, to w ramach Automobil Klubu było wszystko oczywiście, zaproponowano nam jedno pomieszczenie, które no, było piękne, ale koszty remontu były, przekraczały nasze możliwości. Piękna hala, taka stara, pofabryczna. No i teraz druga propozycja to był na Kazimierza Wielkiego, była Arpolka. No tam okazało się, że jest to możliwe, że własnymi siłami przy pomocy też miasta można było częściowo wyremontować i w pierwszej hali, tam trzysta metrów kwadratowych, przygotowaliśmy ekspozycję, która jest zmienna, bo jedni zabierają, inni wstawiają. Ta autka także jesteśmy tam otwarci praktycznie cały tydzień. Oficjalnie w sobotę od jedenastej do szesnastej, ale jeżeli ktoś przyjdzie albo jest z zewnątrz, no to otwieramy każdego dnia, do, jak, jak tylko jesteśmy na miejscu.
Czyli w zasadzie jakby nasi widzowie chcieli przyjść, zobaczyć, to jeszcze raz powtórzmy, kiedy można, znaczy inaczej, oficjalnie to jest sobota.
Oficjalnie sobota mhm. w godzinach od jedenastej do szesnastej, ale jeżeli ktoś przyjdzie w tygodniu, ja jestem na miejscu, otwieramy, osoby przyjezdne zawsze mogą, mogą każdego dnia być. Zresztą każdy, kto przyjdzie, jesteśmy otwarci na, na takich też pasjonatów, bo to ludzie też chcą pooglądać, może się zainteresują, może namówią. Potem, potem do nas do klubu wstąpią, także jesteśmy otwarci i przygotowani na zwiedzanie.
Ja myślę, że my oczywiście z naszą kamerą odwiedzimy muzeum, odwiedzimy pana. Tymczasem teraz już dziękuję Państwu za uwagę, Panu za przybycie do studia. I tak sobie myślę, że a propos tych opowieści, to one nam się jeszcze chyba bardziej rozwiną i zaprosimy Pana znowu do studia, tak żebyśmy sobie mogli pokontynuować tą naszą rozmowę.
Z przyjemnością przyjdę.
Przed Państwem wystąpił pan Jacek Balicki, laureat nagrody Senior Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Tym, tym seniorem ja się za bardzo nie czuję jeszcze, także.
Do Człowiek Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Wcześniej urodzony.